Cześć, witajcie. Witam Was serdecznie na kanale Codzienność w Spektrum i dzisiaj porozmawiamy sobie o pracy, ale o wszystkich moich pracach, czyli przeanalizujemy sobie je pod kątem neuroatypowości. Ostatni odcinek to praca i do tego Was serdecznie zachęcam i odsyłam. Tam mówiłam trochę bardziej o barierach, o trudnościach, ale takich ogólnych, powołując się na różnego rodzaju raporty. Tutaj będziemy się posiłkować już tylko i wyłącznie moim doświadczeniem, więc ten odcinek będzie dużo luźniejszy. Na wstępie, jak zawsze, nie jestem specjalistką, jestem osobą neuroatypową. Mam A D H D i mam spektrum autyzmu. Obie diagnozy otrzymałam późno, bo w wieku trzydziestu jeden lat i byłam osobą, która się bardzo wysoko maskowało, co miało wpływ pozytywny na moje życie zawodowe, negatywny na moje życie zdrowotne i w ogóle funkcjonowanie, ponieważ długotrwały proces maskowania powoduje zaburzenia lękowe, y, trudności różnego rodzaju, wypalenia, stany depresyjne, samą depresję, więc to są koszty. Dzisiaj zupełnie inaczej patrzę w ogóle na pracę i na rynek pracy i pewnie kiedy bym szukała pracy w tym momencie, to wzięłabym pod uwagę to, że jestem w spektrum autyzmu i mam A D H D i trochę inaczej bym sobie to układała. Wtedy szłam na żywioł, czyli po prostu <laughs> szukałam pracy i starałam się utrzymać i znaleźć sobie jakieś źródło utrzymania w ogóle. I nie do końca wiedziałam, z czego moje trudności wynikają. W swoim życiu zmieniłam pracę już w tym dorosłym, czternaście różnych pozycji, czternaście różnych e, stanowisk. E, oczywiście nie zawsze to była zmiana pracy, czasem to była zmiana po prostu stanowiska w ramach tej samej pracy, ale tak, czternaście różnych stanowisk. No to lecimy. Kiedy na początku słyszałam o tych różnych trudnościach osób w spektrum e, z utrzymaniem, znalezieniem pracy, byciem w pracy, to miałam trochę takie poczucie, że hmm, ten temat mnie nie dotyczy. Jestem osobą, która pracuje od szesnastego roku życia i w sumie na bezrobociu nie byłam prawie wcale nigdy. Bardzo mam krótkie okresy, w których nie pracowałam i ciągle gdzieś ta praca się u mnie przewijała i zmieniałam tą pracę bardzo często, więc miałam poczucie, że sobie świetnie radzę. <laughs> No ale to nie do końca tak wyglądało, bo właśnie praca i przymus maskowania i przeciążenia sensoryczne z tym związane i przeciążenia wszelkie powodowały, że ja tą pracę musiałam ciągle zmieniać i powodowało to, że ja miałam bardzo dużo problemów i trudności zdrowotnych e, z wypaleniem, z przeciążeniem. To był koszmar. Ale tak, moja pierwsza praca to jeszcze zanim no już byłam dorosła, to jeszcze jako taka nastolatka pracowałam dorywczo e, w restauracji lokalnej i pamiętam, że byłam tam taką pomocą kuchenną i zmywakiem. E, Trudności, które tam napotkałam, to na pewno było to, że nie do końca wiedziałam, co mam robić. To znaczy ktoś mi mówił, że po prostu pokrój warzywa, a dla mnie to nie były wystarczające informacje.
<laughs> Ja potrzebowałam więcej danych, potrzebowałam jakiejś instrukcji, potrzebowałam wiedzieć dokładnie, jak mam to zrobić. I szczególnie te takie krótkie komunikaty pod tytułem zrób coś u mnie urastały do jakiejś takiej rangi problemu i trudności i czułam się bardzo sparaliżowana. I pamiętam, że ten pierwszy okres pracy to był taki dość duży paraliż. Potem wyjeżdżałam na praktyki zagraniczne do Niemiec z technikum hotelarskiego, w którym byłam. Spędzałam w Niemczech każdego roku trzy miesiące i to też był duży wysiłek i duży problem. Spore problemy takie na tle psychofizycznym. Oczywiście nie miałam zielonego pojęcia, z czego to wynika, o co chodzi i co się ze mną dzieje, ale byłam, działałam, żyłam i funkcjonowałam i tam trochę załapałam chyba to, że kurczę, ludzie improwizują, nie? Że to nie jest tak, że wszyscy wiedzą, co robią, ale jest to dla mnie cały czas ciężkie. Ja mam trzydzieści jeden lat i ciągle mam przeświadczenie, że przecież są jakieś standardy, rzeczy, że to jakoś powinno funkcjonować, a ciągle mam takie poczucie, że mam po prostu za mało danych, <laughs> że potrzebuję więcej informacji, jak mam coś zrobić. Pierwsza moja praca to była kelnerka. No to oczywiście bodźce, duży kontakt z ludźmi, mała przewidywalność, ciągłe zmęczenie też, takie przebodźcowanie ilością spraw, głosów, ale też no, taki rodzaj adrenaliny, którego moje A D H D akurat potrzebuje czasem i wielozadaniowość, przeskakiwanie z jednego do drugiego zadania, robienie trzydziestu rzeczy naraz, co wydawało mi się wtedy, że jestem taka super multitasking i że umiem robić te wszystkie rzeczy naraz. No ale to też odbijało sporym kosztem. Pracę kelnerki skończyłam dość szybko, ale w tej samej firmie zaczęłam pracować jako barmanka. Jako kelnerka pracowałam po szesnaście godzin dziennie. Zaczynałam o godzinie szóstej rano i kończyłam o dwudziestej drugiej wieczorem. E, wspominam to tragicznie, <laughs> jeżeli chodzi o ten układ. Na szczęście nie pracowałam tam długo, pracowałam kilka miesięcy i potem przeszłam na bar. Bar był przyjemniejszy, po pierwsze pracowałam sama, więc nie musiałam wchodzić w żadne takie small talki z ludźmi z mojej pracy i jakieś takie duże rozmowy, tylko po prostu byłam sobie na sama na swoim stanowisku. Ogólnie dla mnie bardzo ważne jest to, żeby pracować samemu i większość moich prac to były stanowiska samodzielne i nie musiałam z nikim za bardzo współpracować i to było mi potrzebne do przeżycia. Oczywiście za barem też się maskowałam, tak? No bo to jest ciągły kontakt z klientem. Trzeba być miłym, trzeba być takim, trzeba być jakimś, ale u mnie maskowanie jest łatwiejsze, jeżeli to jest nowa osoba, której już nigdy nie zobaczę. U mnie maskowanie powoduje dużo więcej stresu, napięcia i nerwów, jeżeli ja muszę to powtarzać, bo mam coś takiego w sobie, że jeżeli ja się dopasowuję jakoś tam społecznie, to później mam potrzebę tego, żeby się dopasowywać ciągle na tym samym poziomie, a utrzymywanie tego poziomu jest w pewnym sensie dla mnie wręcz często niemożliwe. Yy, więc to powodowało, to jakby ten bar pod tym względem był spoko. Był spoko też pod względem tego, że miałam takie ciekawe zmiany. Znaczy pracowałam rano od siódmej do szesnastej, następnego dnia wieczorem od szesnastej do, dwu-, do pierwszej w nocy i trzeci dzień był wolny. Więc nie miałam też takiego poczucia, że jestem tak zamknięta pięć dni w tygodniu i dwa dni wolnego, tylko że ciągle mam jakieś wolne i tak jakoś tak to płynęło i to była praca, w której pracowałam najdłużej. Cztery lata za tym barem spędziłam. E, oczywiście jednocześnie lecząc się na zaburzenia lękowe i zdiagnozowane wtedy zaburzenia osobowości, zaburzenia psychosomatyczne i problemy ze snem i <laughs> najróżniejsze rzeczy. Ale tak, y, spędziłam tam sporo czasu i całkiem też okej, to wspominam, o dziwo. Y, ale teraz już bym się na to nie zdobyła i wiem, że to był bardzo duży wysiłek dla mnie i wydaje mi się, że tutaj moje cechy A D H D-owe trochę się bardziej mogły pokazać i trochę mogły pomóc przetrwać mojemu autyzmowi tam, ale znów to był dość spory koszt. Miałam bardzo krótki epizod jako asystent menadżera w smoothie barze. To był w ogóle, <laughs> to była śmieszna historia, ale jednym z największych problemów i trudności, które tam napotkałam, było to, że nie było pracy. To był okres jakiś tam zimowo-jesienny, my dopiero zaczynaliśmy, to był, wytrzymałam tam miesiąc, ale moją trudnością i barierą, którą teraz rozumiem z perspektywy czasu, było to, że tam nie było gości, tam nie było żadnych bodźców, było pusto. Ja przez w sumie dziewięć godzin musiałam siedzieć bezczynnie i nie robić nic. I co dla mojego mózgu, o dziwo, było tragiczne w skutkach, szczególnie dla mojego A D H D, które potrzebuje jednak ruchu, potrzebuje tego, żeby coś się działo. Ja tam, no tak, spędziłam miesiąc i się szybko ulotniłam. Nie czułam się też tam zbyt bezpiecznie, no i to ta firma w ogóle padła. To był też pierwszy okres taki w moim życiu, kiedy ja byłam bezrobotna i to były dwa tygodnie i w sumie to jest taki najdłuższy okres prawie takiego mojego bycia nieczynnym w cudzysłowie zawodowo. I znalazłam pracę taką dorywczą jako ekspedientka, sprzedawca w sklepie odzieżowym, w sieciówce. I w tej sieciówce największe trudności sensoryczne dla mnie to było to, że oczywiście światło, które było tragiczne, bo to były jakby jarzeniówki. Ja miałam poczucie, że nie mam gdzie uciec. Oczywiście wtedy nie będąc świadoma zupełnie, że mam nadwrażliwość na światło i że to jest tak dużym problemem. Dźwięk oczywiście też, bo tam było ciągle głośno, ciągle muzyka.
E, krótkie przerwy, które mogliśmy wykorzystywać podczas dnia i że rzeczywiście to było tak, że to były przerwy. To była chyba jedyna moja praca, w której ja tak naprawdę miałam takie ustalone odgórnie przerwy, w których mogłam tylko i wyłącznie wyjść i nie mogłam wychodzić w żadnych innych przedziałach. Jednak wszystkie inne moje stanowiska późniejsze, no to były trochę bardziej takie elastyczne pod tym względem. Już takim aspektem ludzkim było to, że ja po prostu yy, nie czułam się tam zbyt, zbyt bezpiecznie finansowo. Bardzo niskie to były zarobki, ja byłam trochę zaskoczona i szybko się stamtąd ulotniłam i dostałam pracę na lotnisku <laughs> w kawiarni. To jest w ogóle epizod mojego życia, którą... Jest jedna z najgorszych prac, jaką miałam, ale nie dlatego, że coś z tą pracą jest nie tak, tylko ona była kompletnie do mnie niedostosowana. I tam się złożyło bardzo wiele różnych czynników, które spowodowały, że ta praca była dla mnie bardzo, bardzo trudna. I pracowałam na lotnisku. Na lotnisku za odprawą, czyli codziennie musiałam przechodzić przez bramki bezpieczeństwa. E, musiałam wyrobić przepustkę, potem przepustkę stałą. Jeżeli byłam na przepustce tymczasowej, a byłam na tej przepustce tymczasowej dość, dość dłuższy okres, to nie mogłam wychodzić poza teren kawiarni sama. E, więc musiałam mieć specjalną osobę, która ze mną, kolegę, koleżankę, która ze mną pójdzie, jeżeli będę chciała iść do toalety, albo będę chciała iść na przerwę, będę chciała coś zjeść. Ogólnie e, bardzo duży ruch, straszny przemiał ludzi. E, bardzo Was zachęcam do tego, żeby szanować personel lotniska i szanować tych ludzi, którzy tam pracują, bo to jest taki przemiał, to jest taki ogrom ludzi. Cały czas, w sumie dziesięć godzin jesteś na nogach, ciągle coś się dzieje, jest ekspres, jest to, jest tamto. E, jesteśmy też ściśnięci, bo tam sporo osób na tej zmianie, ale wszyscy siedzimy za barem. E, nie. <laughs> Psychicznie i sensorycznie jeden z najgorszych okresów, jeżeli chodzi o pracę. Też godziny pracy, ja zaczynałam czwarta trzydzieści na lotnisku, ja musiałam być, wstawać o trzeciej w nocy, żeby dojechać na zmianę i tam spędzić dziesięć godzin, po których byłam w stanie tylko i wyłącznie spać i leżeć i nic więcej nie robić. Dodatkowym problemem było to, że tam była darmowa kawa w trakcie dnia i ja nie mogę pić kawy. Tego się dowiedziałam też dopiero później. Może kiedyś coś więcej na ten temat opowiem, ale osoby neuroatypowe albo osoby z zaburzeniami lękowymi mogą mieć dużo większą wrażliwość na kofeinę i u mnie kofeina powoduje szereg różnych objawów, w tym na przykład y, lunatykowanie, problemy ze snem, zaburzenia lękowe, problemy z oddychaniem, y, nerwowość, y, najróżniejsze problemy. Więc ja też, nie będąc świadoma tego, co robię, piłam tam sporo kawy I to powodowało naprawdę okropne, takie już somatyczne problemy i trudności. Dramat. Zaliczyłam też krótki epizod w ulotkach. <laughs> Rozdawałam ulotki. To był bardzo, bardzo krótki epizod w moim życiu. E, trudności takie ze względów na spektrum, no to na pewno to, że trzeba podchodzić do obcych ludzi i im wciskać coś, co jest w ogóle trudne. Jeżeli ktoś ma na przykład taki dość spory lęk społeczny, to jest to problematyczne. E, I też duża potrzeba maskowania, bo trzeba być ciągle takim haha, zaprosić czy coś. Ja pamiętam, że miałam taki dzień, że to szło, szło mi tak fantastycznie, e, no bo weszłam właśnie w rolę i było super, ale utrzymywanie tego każdego dnia to było wyczerpujące. No i to jest po prostu bardzo trudna praca. I zachęcam Was znowu, ja wiem, że ekologia, ale weźcie te ulotki, ci ludzie tam stoją i to odmawianie ciągle, że ktoś nie chce, nie chce, nie chce, jest takie... jest trudne. Kolejną moją pracą był konsultant telefoniczny. Byłam e, tak zwanym konsultantem do spraw edukacji w firmie, firmie szkoleniowej, która pracowała akurat na departamenty i na mm, ośrodki państwowe, publiczne. E, ja pracowałam na S D S-ach, D P S-ach, W T Z-ach, sądach, kuratorach i pogotowiach rodzinnych. No i sprzedawaliśmy szkolenia telefonicznie, więc musieliśmy po prostu wykonywać określoną liczbę telefonów dziennie, osiem godzin siedziało się i się po prostu dzwoniło. Eee, minus. <laughs> No samo dzwonienie. Dla mnie dzwonienie, wykonywanie tych telefonów, dużo bodźców, dużo spraw, e, ogromny open space, w którym siedziało dużo ludzi, którzy dzwonili jednocześnie i cały czas się słyszeliśmy. E, presja i dużo stresu mimo wszystko, bo oprócz tego, że dzwoniliśmy, sprzedawaliśmy, trzeba było dopiąć wszystko i dokumenty, umowy i dodatkowo trzeba było też pomóc przy organizacji tras trenerskich, tam były cele finansowe do wykonania, które trzeba było zrobić, więc dużo było takiego napięcia. Na plus w Open Space mieliśmy te takie boksy, znaczy każdy siedział w swoim pudełku. <laughs> I te pudełk-, te pudełka wspominam bardzo dobrze i uważam, że to już było wystarczające dla mnie, żeby się trochę poodcinać od tych bodźców z otoczenia i od osób, które siedziały po prawej i po lewej. To mnie dobrze wygłuszało. Dodatkowym plusem było to, że miałam super menadżerkę, bardzo fajna kierowniczka, która właśnie była skoncentrowana na efekcie. Była skoncentrowana na tym, żeby to zadziałało. Ja na przykład miałam jakąś tam normę telefoniczną do wykonania dziennie, ale ja jej nie wykonywałam nigdy, bo ja wiedziałam, do kogo zadzwonić, ja wiedziałam, jak to zrobić. Ja miałam taki już e, skill do tego od początku, że Mimo tego, że dzwoniłam mniej, sprzedawałam więcej. Ja robiłam te cele finansowe i to nie był dla mnie dość duży problem. Poza tym mieliśmy comiesięczne spotkania na taki feedback i rozmawialiśmy właśnie o tym, jaki cel finansowy w tym miesiącu tam udało nam się zrobić, co było trudnością, co było problemem. Bardzo fajne było też to, że właśnie to było oceniane efekty, ale też, że można było na przykład jak miało się słaby miesiąc albo słabe efekty, to nie było to tak, że nie wiem, od razu negatywnie czy komentowane, tylko można było porozmawiać, co się dzieje, co można usprawnić, jak można zrobić, żeby było lżej, jak można zrobić, żeby było lepiej. I to było super pod tym względem, bo rzeczywiście miałam takie poczucie, że zrozumienia, bardzo klarownego feedbacku, więc wiedziałam, na czym stoję. Komunikacja była bardzo prosta i instrukcje były bardzo proste. Menadżerka pomagała nam tworzyć harmonogram dnia tak, żeby to było skuteczne. Było dużo takich narzędzi, które pomagały mi czuć się tam bezpiecznie. Byłam też doceniana, lubię to i jakby wspominam to dobrze. Pod tym względem akurat bardzo fajnie, pod względem tego, że znowu piłam tam kawę i to było po prostu złe z mojej strony. I to, że było dużo bodźców i stresu. Ja rzeczywiście wracałam do domu i ciężko było mi z tej pracy wyjść, bo ja się bałam, czy coś zrobiłam, czy nie, do kogo zadzwoniłam, co miałam jeszcze zrobić i dużo było takiego napięcia i też monotonii dla A D H D. Ja w tej pracy długo też nie chciałam i nie mogłam wytrzymać, bo niestety, no niestety, no cały czas robiłam to samo, cały czas wykonywałam te same rzeczy i osiągałam te wyniki. Wprawdzie wiadomo, że mogłabym prześcigać siebie samą w tym, ale z drugiej strony czułam po roku, że ja już, że ja już osiągnęłam w tej firmie wszystko, co mogę, tak? Bo jakby porozmawiałam też o możliwościach podwyżki, nie było takiej możliwości, porozmawiałam o czymś i czułam, że potrzebuję więcej i że się tutaj nie rozwijam i że to jest troszkę za bardzo monotonne, ale też w tym wychodziła moja taka innowacyjność właśnie, jeżeli chodzi o to, też takie wsłuchiwanie się w potrzeby. Osoby w spektrum autyzmu mogą mieć też taki specjalny trochę, no nie chcę mówić dar, ale taką zdolność do tego, że wyłapują pewne niuanse, wyłapują pewne, pewne trudności, pewne problemy i to jest właśnie, ja mam tak, że bardzo lubię robić tak, że jak jest problem, to szukam rozwiązań. Jeżeli na przykład dana osoba opowiadała mi o swoich trudnościach z podopiecznymi czy w pracy, ja mogłam dość trafnie dopasować do niej ofertę. To też było takie dla mnie fajne, że ja jej nie sprzedaję kitu, nie? Tylko ja jej sprzedaję to, co ona potrzebuje. Nie robiłam czegoś wbrew sobie, więc to też było bardzo fajne i takie uczciwe dla mnie. Tutaj też się sprawdziła taka innowacja, że w sumie byłam w stanie Stworzyć nową usługę, nowy produkt, bo tam sprzedawaliśmy szkolenia, a potem zaczęliśmy, ja wprowadziłam zupełnie inną, bardziej taką rekreacyjną usługę, żeby nie wchodzić w szczegóły, ale to było coś, z czego ja wyłapałam po prostu podczas rozmów z, z moimi tam klientami i też rozbudowałam w ten sposób <laughs> firmę trochę, bo e, później z tego mojego pomysłu stworzył się dział, co było super dla mnie, jeżeli chodzi o moje spektrum. Mogłam wychodzić. Mogłam wychodzić z pracy, ile mi się podobało i chociaż miałam ramy, bo musiałam być ósma, szesnasta w pracy i tak zawsze pracowałam. Teraz wiem, że w tej firmie jest możliwość pracy zdalnej, więc to też jest świetna opcja, ale ja po prostu mogłam w trakcie pracy wyjść do galerii <laughs> handlowej, mogłam sobie tam pochodzić po polu, yy, mogłam sobie, nie wiem, pozałatwiać jakieś sprawy, mogłam naprawdę wyjść i wiadomo, że nie jakoś super daleko, ale to było akceptowane, dopóki miałeś wyniki i dopóki twoja praca była wykonana odpowiednio i byłeś z wszystkim na czas, to nikogo nie obchodziło, czy ty siedzisz osiem godzin przy biurku. I to też z perspektywy czasu wspominam bardzo dobrze, bo to nie były tak zwane dupogodziny, nie? <laughs> Znaczy, że nie musiałam tam siedzieć tylko po to, żeby siedzieć, tylko ja dokładnie wiedziałam, do kogo zadzwonić, co zrobić, jak zrobić. Mm, odbijanie się oczywiście od telefonów i, i to dzwonienie, to było ogromny wysiłek takiego wychodzenia ze strefy komfortu za każdym razem, ale były to instytucje publiczne, więc yy, nie było chamstwa za dużo. Nie było takiego, um, no nie było chamstwa. Nie było chamstwa, bo wiadomo, że ja wiem, że, że jeżeli ktoś ma klientów indywidualnych, klientów takich normalnych, na przykład w telefoniach komórkowych czy coś, to potrafi być dramat i to potrafi mega zryć beret. A w tej firmie, w której ja pracowałam, też ludzie utrzymywali się latami, co pokazuje, i dalej pracują niektórzy, że jest to dość spoko miejsce, ale no, na pewnym etapie już nie dla mnie. Ja już miałam takie potrzebę czegoś więcej i zresztą ta praca to też jest śmieszna historia, bo <laughs> ja tam sprzedawałam szkolenia dla osób, dla S D S-ów, dla jakichś tam ośrodków ogólnie pomocowych i sprzedawałam tam szkolenie ze spektrum autyzmu z A D H D. E, oczywiście bardzo często dla, dla dzieci i osób, które mają niepełnosprawności sprzężone, ale teraz jak sobie o tym myślę, że Jezu, ja to sprzedawałam i nie miałam pojęcia, że mam A D H D, ja nie miałam pojęcia, że mam autyzm. E, a całkiem dobrze mi szła właśnie ta sprzedaż tych szkoleń. E, <laughs> a wtedy to dopiero wchodziło i teraz się trochę śmieję z tego, że mogłam coś sprzedawać, a nawet nie wiedzieć, że to mam. Oczywiście wiadomo, że ja tam merytorycznie nie byłam aż tak w programie. Ja znałam harmonogram na przykład jakiegoś spotkania albo e, jakieś ogóły dotyczące tego szkolenia, a to już trener robił całą tam rzecz. Ale, ale to było ciekawe doświadczenie.
Na ten, tą pracę też dostałam przez to, że ja wcześniej współpracowałam z osobami z niepełnosprawnością. I podniosę ten wątek, chociaż to nigdy nie była moja praca, ja korzystałam i uczęszczałam na różnego rodzaju wolontariaty. Brałam udział w wolontariatach, czy to w szkole gimnazjum, czy później w szkole średniej, potem jako dorosła osoba. Czasem w szkołach specjalnych w Krakowie, ale też już tam gdzieś lokalnie w kołach osób niepełnosprawnych i tam z dorosłymi współpracowaliśmy, albo w takich ośrodkach wychowawczych um, dla osób, dla dzieci już z niepełnosprawnością. I ja wspominam ten czas. Ja nigdy nie miałam tego opisać, nie? Ja miałam zaburzenia lękowe, ja miałam różne trudności, ale przy tych osobach z niepełnosprawnością ja zawsze czułam się sobą bardziej. Czułam, że nie muszę nikogo udawać, czułam, że nie ma jakichś oczekiwań co do mnie. Jeszcze nie wiedząc, czym jest maskowanie, jeszcze nie wiedząc, że ja się dopasowuję, jeszcze nie wiedząc tych wszystkich kosztów. Miałam takie poczucie, że to jest miejsce, w którym ja mogę oddychać i że oni po prostu są. Że oni po prostu nic ode mnie nie chcą, tylko są. I to było trudne doświadczenie, bo to jest po prostu trudna praca. Bardzo trudna praca. Bardzo. Ale jakoś tak zawsze to wzruszenie we mnie powodowało i, i tak, dzięki tej, dzięki tym doświadczeniom z wolontariatu dostałam pracę w szkoleniach, bo też to było u mnie wyszczególnione i, i to pomogło mi potem znaleźć tę pracę. Dobrze, ja widzę, że już jest trochę minut na zegarze. Yy, zrobię z tego dwa odcinki jednak i podzielę to na dwie części, ponieważ zostało mi jeszcze bardzo dużo prac, a tamte chciałabym trochę bardziej głęboko omówić. Jestem ciekawa, gdzie pracujecie, co robicie, co Wam pomaga, yy, jakie prace są dla Was fajne, jakie prace są dla Was trudne. Yy, Podzielcie się proszę wszystkimi szczegółami, a ja yy, widzę się z Wami już za tydzień w kolejnym odcinku i wtedy będzie druga część moich prac na spektrum i A D H D. Zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz i łapkę w górę, a ja widzę się z Wami już za tydzień w kolejnym odcinku i tam porozmawiamy sobie o pracy event managera, specjalisty do spraw administracji, menadżera centrum konferencyjnego, a w końcu sprzątaczki. Jak to się stało, że z event managera wylądowałam za kołem podbiegunowym i sprzątam i która z tych prac wydaje mi się lepiej do mnie dopasowana.